O, i to jest chyba kościół pod wezwaniem świętego Krzysztofa, bo tu jest jego sylwetka. I tutaj są jakieś wota, nie wiem co to jest, ale bardzo z wielką czcią podchodzą do tego. Tutejsi wierni podchodzą, tutaj modlą się, nie, nie wiem co to jest. No i tutaj Chrystus, no. Chyba Chrystus trzyma dziecię, chyba że to jakiś święty. Nie wiem, no. I tam jest Matka Boska, ta, która, która również była na zewnątrz, to jest pewnie też pod jej wezwaniem, a tam kaplica. No i już przychodzą rodziny, zaraz się będą witać, ściskać, rozmawiać, rozmawiają wszyscy na głos, a to chyba turyści, to chyba turyści, a tam z przodu stoją nasi.